Siemanko, z tej strony Peter i zapraszam Was na kolejny odcinek z gry PC Building Simulator 2. Dzisiaj zajmiemy się kolejnymi normalnymi zleceniami. Na początek zajmiemy się zleceniem na ulepszenie. Podobno sobie rysujecie komputer. Moja maszyna jest ostatnio mega wolna. Maszyna musi mieć wynik 14 271 w testach wydajności. Wykonacie zlecenie do 17 lutego. Mój dzieciak z niego korzysta i teraz wyskakują też dziwne komunikaty. Ostatnio komputer jest to głośny. Możesz coś na to poradzić? No okej. Ogólnie to zlecenie też przyjąłem w odcinku, kiedy pokazywałem wam, jak zmaksymalizować zysk ze sprzedaży przykładowego peceta. A dopiero dzisiaj właśnie to zlecenie na ulepszenie dzisiaj to wykonam. Dobra, tutaj będzie trzeba dodać tak na skanowanie oraz ustawienie wentylatorów. I to będzie trzeba dzisiaj zamówić części, więc od razu przejdę do tego zlecenia, żeby od razu tutaj sprawdzić wynik 3D Marka w pierwszej kolejności. Dobra, to ja tak, będę musiał tutaj ustawić stół roboczy i od razu tutaj włączę komputer. Ok, jeszcze tutaj od razu zainstaluję OCT i Fan Control. Jeszcze skaner antywirusowy. Dobra, i jeszcze tutaj Fan Control. Ok. To zrobię tak. W pierwszej kolejności tutaj zrobię test 3D Marka, żeby wiedzieć właśnie, jaką kartę graficzną tutaj wybrać. I w międzyczasie tutaj jeszcze kilka <laughs> maili przeczytam. Jakiś jeden mail jest od posterunkowego Roba Barriego, a drugi jest od wujka Janusza.
Regionalny posterunek policji A12, numer sprawy 44 36 475 329 B. Piszę do Państwa w ramach naszego oficjalnego dochodzenia w sprawie dotyczącej zakłócania porządku publicznego na Coblemere Street. Według moich akt byli Państwo w kontakcie z panem Corneliusem Krankiem, właścicielem sklepu Centrum Przebrań u pana Crankiego. Pragnę Państwu poinformować, powiadomić, że pan Cranky został aresztowany i oskarżony o oszustwo. Zarzuty dotyczą działań wyżej wymienionego mających na celu obniżenie wartości nieruchomości przy Coblemere Street i w jej pobliżu dla osiągnięcia materialnego i finansowego zysku, co polegało na zakupie wszystkich pobliskich obiektów i terenów po drastycznie zaniżonej cenie. Działania te obejmowały m.in. przebieranie się za rozmaite potwory i przemierzenie ulicy w celu wytworzenia atmosfery strachu i zamętu wśród mieszkańców oraz umyślne wprowadzenie w błąd ogółu obywateli co do bezpieczeństwa wspomnianego terenu, składanie fałszywych doniesień na policję w tej sprawie. Nie ma wątpliwości, że czyny te uszłyby panu Crankiemu na sucho, gdyby nie grupa tutejszej młodzieży, która zainteresowała się tymi zdarzeniami. Odkryli oni kostiumy potworów i inne dowody, kiedy ich pies przypadkiem dostał się do sklepu, podobno w poszukiwaniu wielkiej kanapki widocznej z ulicy. Ich działania co prawda pozwoliły dojść do prawdy, ale równocześnie nie możemy zignorować zachowania będącego pod ich opieką zwierzęcia. Pies został im odebrany i przeniesiony do zamkniętego schroniska, gdzie będzie oczekiwał na rozprawę pod zarzutem wtargnięcia na teren prywatny. Proszę mi uwierzyć, że to koniec kłopotów w naszym sąsiedztwie. Nie wiem. <laughs> Dobra, tutaj jest bardzo ciekawy mail od wujka Janusza. Ej, masz czas, żeby podskoczyć do mnie i sprawdzić, czy nie zaparkowałem na drugiego? Sam bym to zrobił, ale obecnie jestem w Rio. Długa historia. No. Bardzo krótki mail. I teraz czas na kolejne zlecenie tutaj na przetaktowanie. Tam pewnie wynik 3D Marka się zrobił już, więc fajnie. Dobra. Tu Simon Feyenoord, prezes lokalnego oddziału Międzynarodowej Organizacji Poszukiwaczy Prawdy UFO i Nieludziach. W skrócie NUTSO. Tak, wiem, że nie pasuje, ale to skrót w starożytnym języku obcych. Niedawno jeden z naszych funkcjonariuszy odkrył fascynujący geometryczny wzór, który pojawił się na polu w pobliżu miasteczka. Ze wszystkich sił staram się zachować spokój, jednak zjawisko to może okazać się rewolucyjnym odkryciem.
W tej chwili ma nasz funkcjonariusz przy współpracy miejscowego klubu modelarskiego, którego również jest członkiem, stara się zrobić serię fotografii z powietrza całego obszaru. A my musimy być gotowi do ich analizy, kiedy tylko je dostaniemy. Na Krajowym Forum Dyskusyjnym Nocu znalazłem aparat do analizy AI. Jednak po jego przetestowaniu stwierdziłem, że posiadany przeze mnie komputer nie jest wystarczająco wydajny, aby przeprowadzić konieczne obliczenia. Niestety nasz skarbnik obecnie przebywa na wakacjach w Nevadzie, więc nie byłem w stanie zabezpieczyć gotówki na zakup nowych części. Jednak ze względu na potencjalną uwagę odkrycia mogę z własnej kieszeni pokryć koszty jakiegoś tymczasowego rozwiązania. Zrób co się da, aby zwiększyć wydajność pamięci RAM, procesora i karty graficznej. Mam nadzieję, że to wystarczy. No dobra, ja to zaakceptuję to zlecenie. Będzie tutaj trzeba podkręcić procesor co najmniej do wartości 3785 MHz i podkręcić kartę graficzną do wartości powyżej 1395 MHz i dostosować jeszcze dodatkowy parametr CAS latency o -2, więc tutaj do tego zlecenia nie będę musiał tutaj żadnych części kupować, więc spoko. Dobra, i tu jest kolejne zlecenie na dostosowanie. Witam, mój komputer wygląda zbyt banalnie. Obudowa wyglądałaby fajnie z jakimś motywem niebo w zachodzie słońca. Dalibyście radę to zrobić? Ostatnio komputer jest głośny. Możesz coś na to poradzić? Ten komputer nigdy nie był czyszczony. Czy to źle? No dobra, to tutaj będzie trzeba właśnie zastosować motyw niebo o zachodzie słońca, ale oprócz tego jeszcze ustawienie wentylatorów i czyszczenie. Okej, dobra. No tak, zobaczmy właśnie. Ogólnie tak, z tymi zleceniami będę musiał trochę poczekać, bo dopiero na jutro, ale te zlecenie na ulepszenie będę musiał zrobić dzisiaj. Więc zobaczymy, jaki jest wynik 3D Marka. No, ogólnie wynik 3D Marka jest naprawdę bardzo dobry, więc ja tak sobie myślę, że tu wystarczyłby no właśnie. Teraz <laughs> właśnie pytanie co? Czy zakup lepszej karty graficznej? Jak tutaj to wygląda sytuacja? Tu jest jedna karta graficzna, z tego co widzę. RTX 2080 Ti Vulkan XOC.
No, jest bardzo ciekawe to zlecenie, dobra. To tak, zobaczmy. To jest budżet na części wynoszący do 2250 dolarów, więc pewnie ta karta graficzna będzie musiała być naprawdę mocna. No 2250. Dobra, gdzieś tak dotąd tam. 2250. Dobra, tutaj jest RX 7900 XT Vapor X 20 GB. Więc to spróbuję kartę kupić. Dostawę na dziś. Pytanie, czy zasilacz tu da radę? A, zasilacz ma 850 W mocy, więc bez problemu. Ok, karty graficzne. A dlaczego tutaj nie mogę włożyć? Halo? A, tutaj jeszcze tą blokadę muszę zdjąć. I teraz dopiero muszę zamontować. Ok. Dobra, to zanim sprawdzę tutaj wynik 3D Marka i te inne tutaj rzeczy, to ja sprawdzę ogólnie, jeśli chodzi o postawienie wentylatorów. Ostatnio komputer jest głośny. No dobra, czyli tutaj będzie trzeba ustawić na tryb Eco. Ok. No i tutaj jeszcze zrobić skanowanie.
Znaczy na pewno tu chodziło o to, że jest głośno. Okej. Dobra. Test ukończony, skanowanie tak samo. Teraz czas na sprawdzenie wyniku 3D Marka. Wynik 3D Marka wynosi ponad 22 tysiące, więc komputer będzie można już wysłać do klienta. Okej. No i spoko, 5 gwiazdek to są fajnie. Dobra, to teraz można już przejść na kolejny dzień roboczy. Okej, dobra. Komputery już przyszły. O, fajna naklejka. Dobra. To tutaj od razu przejdę do newsu. Oj.
Tak. Tutaj procesor do wartości 3, powyżej 3785. Ok. Pamięć RAM też, czy nie? Tutaj, parametr kasra to jest tylko minus 2. Dobra, i tutaj 28 ustawić parametr raz. Ok. To już można sobie tu zapisać. Tylko właśnie tu jest. Niby dysk M2 jest tutaj założony, znaczy nie tyle, że M2, ale nie wiem, czy M2, czy dysk SD, ale dobra, to mniejsza o to. To jeszcze tutaj będzie trzeba podkręcić kartę graficzną. Dobra. Tutaj podkręciłem, więc tam niech się robi test przeciążeniowy. A ja w międzyczasie tutaj zajmę się kolejnym komputerem, tylko widzę, że coś dzięki. Dobra. Dobra, to niech tutaj się od razu włączę komputer, ja tu personalizację zrobię na końcu. Najpierw to się zajmę usunięciem kurzu i w drugiej kolejności ustawieniem wentylatorów.
Tutaj będzie trzeba chyba na tryb. Tak, tutaj na tryb Eco ustawić wentylatory. Spoko. I jeszcze tutaj motyw niebo o zachodzie słońca. Dobra, i tu już można odebrać nagrodę. Spoko. To teraz czas na... Właśnie, teraz nie pamiętam, ile tam minut nagrałem. Ale dobra, tutaj jeszcze jedno zlecenie w sumie mogę tutaj przyjąć. Na ulepszenie. Jak leci? Z tej strony wiki. Wściekłe VZ. W zeszłym roku założyłem kapelę składającą się z samych hydraulików o nazwie Spiralne Krany. Co to w ogóle jest za nazwa? Niestety ostatnio ciężko znaleźć czas na próbę, ponieważ mamy na głowie manię szczególnie zdobionych zaworów kulowych. Każdy chce je mieć. Nadal jednak zbieramy się raz w tygodniu u mnie, aby sobie pograć w gry. Ostatnio pojawiła się najnowsza część gry Facemelter Extreme Guitar i bardzo chcielibyśmy w nią zagrać, jednak mój komputer nie podoła temu zadaniu. Musisz więc podkręcić jego parametry na maksa. Tak jest. Spraw, aby ten sprzęt zamienił się w metalowego diabła, zdolnego osiągnąć wynik 3000 w testach wydajności. No dobra, tutaj będzie właśnie trzeba <laughs> dwa wymagania tutaj spełnić, czyli wymagania konkretnej gry, zalecane wymagania sprzętowe, Facemelter Extreme Guitar i wynik 3D Marka musi wynosić ponad 3000. To ja ogólnie to dopiero mogę zrobić, jak ten sprzęt przyjdzie. Więc od razu tutaj Na kolejny dzień się przerzucę. Dobra. To komputer już przyszedł. I teraz właśnie pytanie. Czy w pierwszej kolejności tutaj sprawdzić wynik 3D Marka, czy od razu tutaj sprawdzić wymagania gry. Dobra, gdzie to jest? Extreme, F Metal, to nie. Face Monitor. Zalecone wymagania sprzętowe i tu już widać, że jedynie co jest do wymiany karta graficzna. No dobra, więc tutaj cały budżet mogę wrzucić na kartę graficzną. Właściwie, jak tutaj tak to wygląda. O, jest tutaj nowy składak kolejny, więc pięknie tutaj się zapowiada, <laughs> że te zlecenie lepsze nie będzie ostatnim zleceniem w tym odcinku. Dobra, to tak, budżet na części jest tylko wyłącznie $300. Nie ma tam nic mowy o tym, że może być to nowiutkie części ze sklepu, więc w sumie mogę użyć tu używane. I teraz <laughs> pytanie jest tego typu, czy właśnie która karta będzie tutaj w miarę dobra. To uszkodzoną się sprzedam. To myślę, że tak. Ile tutaj pamięci VRAM potrzeba? 4 giga. To fajnie się składa, bo mam tu akurat kartę graficzną GTX 980 Gamer XL, która posiada 4 GB pamięci VRAM. Okej, spoko. Ale pytanie, czy będzie trochę lepsza, ale pytanie, czy spełni wymóg w wyniku 3D Marka, to ciężko powiedzieć. Dobra, wkładamy tutaj, montujemy używaną kartę.
Od razu zamontuję blokadę PC i osłonę boczną. No i teraz sprawdzimy tak wymagania sprzętowo-konstrukcyjne gry zostały spełnione. To jeszcze trzeba sprawdzić tutaj wynik 3D Marka i jeszcze zrobię tak na wszelki wypadek test przeciążeniowy. Dobra, wynik 3D Marka ponad 4000, więc spoko. Ok, więc komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie kanał PiterV5, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z gry PC Building Simulator 2. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.